Cześć, tu Maciej Walas i mój wideoblog, <clears throat> czy mój kanał, gdzie będzie mógł się dowiedzieć, czy mogła o tym, jak sobie pomóc, żeby zmniejszyć ból i poprawić swoje funkcjonowanie w ciągu dnia. Po dłuższej takiej wakacyjnej przerwie wracam z tematem odcinka szyjnego. Dosyć częsta dolegliwość, z którą się spotykam w pracy, myślę, że wielu fizjoterapeutów także, ale myślę też, że wielu z Was miało problem i to nieraz z odcinkiem szyjnym, że gdzieś tutaj boli kark, gdzieś boli z tyłu głowa i tak dalej, czasami nawet jakieś promieniowanie do rąk. Są to w dzisiejszych czasach częste problemy. No i pytanie dlaczego? No dlatego, że mamy dużo telefonów, mamy dużo komputerów i tak dalej i raz, że czasami praca, dwa, że też styl życia niekiedy zmusza nas do tego, czy mm, pomaga nam, w cudzysłowie oczywiście, do tego, w, te, w tym, żeby opuścić tą głowę. I cały czas mamy tą głowę w zgięciu. Na moim, na moim Facebooku czy Instagramie już trochę pisałem o odnośnie odcinka szyjnego, co tam się z nim dzieje i tak dalej. Było jedno ćwiczenie retrakcji, taki pistolecik cofania, yy, takie cofanie głowy. Dzisiaj będę chciał pokazać rozciąganie na mięśnie, ponieważ one bardzo często są dosyć mocno napięte yy, i przeciążone. I potem mamy różnego rodzaju takie na przykład napięciowe właśnie bóle głowy, uczucie takiej sztywności, jeżeli chodzi o barki, co no, dla nikogo nie jest przyjemne i jak ma coś nas boleć, no to chyba nie jest fajnie. Yy, więc to, czym się zajmiemy, to, to właśnie główna, głównie sprawa mięśniowa i też tak wytłumaczę dlaczego. Yy, ano dlatego, że jeżeli my jesteśmy stworzeni do tego, żeby głowę nosić tak wyprostowaną, to nasze mięśnie czy nasz organizm został tak skonstruowany, że jeżeli głowa waży około pięć kilo, to właśnie mięśnie tutaj są trochę krótsze, trochę mniejsze, bo one mają mniej więcej taki ciężar mają utrzymać. Natomiast jeżeli my robimy tak, że tą głowę często pochylamy albo jeszcze ją tak wysuwamy do przodu, to niestety to obciążenie na odcinek szyjny kręgosłupa się zwiększa. Jest to mniej więcej tak porównywalne, że jeżeli wysuniemy głowę do przodu o dwa i pół centymetra, to zwiększamy obciążenie na odcinek szyjny równe ciężarowi następnej głowy. Czyli normalnie pięć kilo, dwa i pół centymetra do przodu dziesięć, pięć centymetrów piętnaście i tak dalej, i tak dalej. Więc no, jest to dosyć dużo. Dodatkowo, jeżeli to połączy się z y, takim zgięciem w odcinku szyjnym, czyli jak mamy wysunięcie i jeszcze głowa opada, co jest często y, widoczne, jak ktoś na przykład, nie wiem, siedzi na korytarzu w telefonie i i tu, no to to obciążenie może w skrajnych przypadkach dojść nawet do sześćdziesięciu kilo. No to wtedy jak te biedne mięśnie mają sobie z tym poradzić? I oczywiście przez jakiś czas dadzą sobie radę, ale w końcu nasz organizm powie dość. I była taka piosenka Dody, już dosyć, no to, to nasze mięśnie też powiedzą już dosyć i, i będzie czuć, że no kurde, nie możemy ruszyć głową, bo tak te mięśnie są mocno napięte, czujemy jakieś drętwienie w ręce, jakieś promieniowanie, nie czujemy palców, bo napięte mięśnie uciskają na struktury nerwowe, na naczynia krwionośne i to w konsekwencji daje wiele dodatkowych dolegliwości, nie tylko bólowych, ale właśnie takich zaburzeń czucia, osłabienia siły mięśniowej. No i wtedy to już jest naprawdę niekomfortowo, mówiąc delikatnie. Więc to, co właśnie dzisiaj będzie, takie rozciąganie grawitacyjne. Dlaczego też grawitacyjne? Bo mm, sam kiedyś doświadczyłem czegoś takiego, że nie potrzeba ciągnąć jakąś za głowę dodatkowo, czy stwarzać większego oporu, żeby rozluźnić te, te mięśnie dookoła, powiedzmy, szyi, dookoła głowy, ponieważ one, tak jak wspomniałem, wspomniałem wcześniej, są tak małe i, i czasami nie, nie tak rozbudowane jak mięśnie ud, mięśnie pośladków czy dolnego odcinka pleców, ponieważ z założenia mają dźwigać mniejszy ciężar, więc jeżeli my tylko puścimy jakąś tam głowę w bok i damy trochę czasu naszemu organizmowi na to, żeby się wyluzował, no to będzie lepiej po prostu. I właśnie z doświadczenia wiem, że po kilku takich ćwiczeniach rozciągających schodzi ogromny ciężar z tej szyi. Mamy uczucie takiej lekkości, swobody ruchu, a jeżeli będziemy to powtarzać przez, nie wiem, tydzień, dwa, trzy i po jakimś czasie wprowadzimy sobie to w taką rutynę, że na przykład, nie wiem, raz dziennie po, po dłuższym siedzeniu rozciągam sobie szyję, albo robię te retrakcje, albo ze dwa razy w tygodniu robię sobie takie pełne rozciąganie szyi, to na pewno wiele jakichś tam dolegliwości bólowych, jeżeli chodzi o głowę, o szyję, czy jakieś drętwienia rąk, może ustąpić. Wiadomo, to nie będzie wszystko, to nie jest cudowny środek na, na wszystkie dolegliwości w tym, w tym obrębie, ale na pewno potrafi dużo pomóc. No, jako że dużo siedzimy i, i wiele takich mm, następstw tego y, siedzenia i pochylania głowy to jest właśnie bóle gdzieś tu, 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 y, takie sztywnienie, uczucie sztywności w barkach i na przykład promieniowania do kończyn y, górnych. Ok, więc pierwsze ćwiczenie na mięsień czworoboczny, który bardzo często jest napięty, ponieważ jeżeli my się stresujemy, denerwujemy, to unosimy barki. Jak coś dźwigamy, unosimy barki. Jak jest nam zimno, unosimy barki. Więc on, ten tak zwany mięsień kapturowy, często dostaje za dużo obciążenia. Więc co możemy zrobić? Siadamy sobie dosyć swobodnie, tak żebyśmy się mogli oprzeć. Ręce puszczamy sobie luźno i opuszczamy sobie głowę w jedną stronę.
I pozwalamy jej wisieć. Nic więcej. Czujemy to rozciąganie, że yy, gdzieś z tej strony yy, trochę te mięśnie ciągną, ale nie za mocno, nie ma jakiegoś takiego dużego bólu. Yy, pamiętamy, żeby nie robić rotacji, czyli nie ten nasz nos nie opada gdzieś tu, tylko cały czas pokazuje do przodu, ucho kładzie się na barku i my sobie tak wisimy. I po mniej więcej trzydziestu sekundach, może być trochę, trochę więcej, yy, pomagamy sobie w ten sposób, że podnosimy głowę ręką. Hop. Po to, żeby tych mięśni po rozciąganiu nie napinać. Żeby od razu po relaksie nie dawać im takiego kopa w postaci ciężkiej pracy. Yy, taka uwaga, że jeżeli po jakimś czasie to będzie za mało, to możecie zrobić w ten sposób, że przechylamy jeszcze tułów i wtedy to rozciąganie jest trochę, mm, trochę bardziej odczuwalne i trochę mm, będzie mocniejsze. <clears throat> Kolejna rzecz to rozciąganie na mięśnie pochyłe. To są mięśnie, które robią taki ruch, jak pracują sobie z jednej strony, natomiast jak pracują razem, to pomagają w zgięciu i bardzo często uciskają właśnie na jakieś tam naczynia krwionośne czy, czy, czy nerwowe i mogą dawać takie promieniowania właśnie gdzieś do łopatki, do ręki, do barku. Więc raz, że retrakcja, czyli to, co było w poście, dwa, rozciąganie na mięśnie pochyłe, jak je wykonujemy. Dajemy sobie rękę w ten sposób, żeby palec wskazujący był na przebiegu obojczyka. Jesteśmy oparci i lekko dociskamy skórę, ale tak, żeby powiedzmy nie, jakby pod naszymi palcami była biedronka, to chcemy ją tylko trochę docisnąć, ale nie zabić. I ściągamy odrobinę skórę w dół. I teraz nasz czubek głowy musi znaleźć jak najdalej od naszego palca wskazującego, czyli rozciągamy sobie bok szyi. I szukamy tutaj tego rozciągania. Tak, żebyście mogli poczuć na całym tym paśmie takim bocznym szyi przyjemne rozciąganie. Można się trochę jeszcze odchylić do tyłu, otworzyć usta i tak sobie też czekamy. Jak wracamy? Uwaga! Puszczamy rękę i przetaczamy tak sobie głowę po barku, żeby też nie robić tego ruchu powrotnego, który zaangażuje bardzo mocno mięśnie do pracy, <clears throat> a yy, trochę zrobić to w sposób taki łagodny i spokojny. <clears throat> I teraz yy, mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, yy, który jest głównym mięśniem takim zginającym. Jak go rozciągamy? Robimy sobie takiego motylka, można powiedzieć. Dajemy złączone palce tak na górnej części mostka i to samo. Lekko dociskamy skórę, ściągamy w dół i odchylamy sobie głowę w ten sposób.
Zrobiłem oczywiście troszkę krócej niż te wymagane trzydzieści sekund i też jak widzieliście, nie wracałem tą głową sam, tylko pomogłem sobie rękami. I jedną, i drugą ręką, ponieważ jest to bardzo trudny ruch dla tych mięśni. Z maksymalnego rozciągnięcia wrócić do pozycji takiej neutralnej byłoby to bardzo trudne, więc w ten sposób sobie pomagamy, żeby to, ten efekt rozciągania pozostał na dłużej, a nie żeby właśnie znowu te mięśnie zostały skatowane ciężką pracą po takim relaksie. Takie rozciąganie nie zajmie Wam zbyt wiele. Myślę, że to będzie około pięciu minut, a jeżeli takie pięć minut poświęcicie sobie, tak raz, dwa, no tak, no nie będzie więcej jak pięć minut około. Więc jeżeli takie pięć minut dziennie sobie poświęcicie na to rozciągnięcie szyi, to naprawdę poczujecie duży komfort, yy, zmniejszenie właśnie takiej ciężkości tych barków yy, i być może yy, też pozbycie się jakichś dolegliwości bólowych. Więc spróbujcie, sprawdźcie to, może po jakimś treningu yy, i zobaczcie, jak, jak to działa. Jeżeli będziecie zadowoleni, super, subskrybujcie kanał, będą kolejne, kolejne filmy, kolejne jakieś tam porady. Następną będzie to, co słyszałem już wiele razy ostatnio, że co z tym rolowaniem, jak się rolować, w jaki sposób i tak dalej, więc to też Wam pokażę. Może macie do tego jakieś dodatkowe pytania, napiszcie. Tak jak miałem fajny odzew, jeżeli chodzi o te pistolety do masażu, także zachęcam, żeby rzucać jakieś pomysły i do zobaczenia. Dzięki za oglądanie, cześć!